Dzień dobry, szanowni widzowie. Ponieważ zbliżają się święta za miesiąc, ale to już jest ten moment, kiedy zaczynamy rozmawiać na temat tego, na co wydać swoje pieniądze, kiedy i dlaczego tak dużo. Więc chciałem Wam zwrócić uwagę w tym momencie, uważam, że na dwie najciekawsze promocje cenowe, jakie wyhaczyłem ostatnio i na jeden produkt, który warto byłoby rozważyć, jeśli myślicie o tym typie produktu. Przechodząc do konkretów. Po pierwsze, do końca tego miesiąca, czyli listopada, nagrywamy to siedemnastego i zamierzam to dzisiaj jeszcze wrzucić, macie promocję od firmy Audio Center. Jest tam dużo, w, no głównie dostajecie tam ciekawe rzeczy na Arcamy, głośniki Bluetooth od Cambridge Audio, fajne, fajne, a to nie to. Najciekawszą rzeczą jest to, że macie całą serię mm, elektroniki stereo C X, czyli wzmacniacze C X A sześćdziesiąt osiemdziesiąt, C X N, odtwarzacz C D C X C w dobrych pieniądzach, plus minus. Wzmacniacz C X A osiemdziesiąt, który kosztuje normalnie cztery tysiące osiemset, jest za cztery sto. Wzmacniacz C X A sześćdziesiąt, czyli jego tańsza wersja, spada w tym momencie z trzech i pół na jakieś dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli macie C X A sześćdziesiąt w cenie sugerowanej poniżej trzech tysięcy złotych i to jest bardzo dobra promocja. Ale jak spojrzycie na cenę łączną, tak kupicie C X A osiemdziesiąt, C X N i C X C, czyli C D K, streamer i wzmacniacz z serii C X w najwyższych jakby rozwinięciach za cenę poniżej dziesięciu tysięcy złotych na dzień dzisiejszy, co jest świetną ofertą, bo te trzy elementy tworzą naprawdę fantastyczny mm, zestaw elektroniki audio. Macie i C D K i macie jeden z najciekawszych streamerów w swojej klasie, plus bardzo fajny wzmacniacz, który wcześniej ogłosiłem, że w mojej ocenie do pięciu tysięcy jest jednym z tych, które naprawdę należy wziąć pod uwagę, kiedy chcecie go kupić. Więc tak, elektronika w tym momencie Cambridge Audio, wow. Kolumny, bo też by się przydało mieć kolumny. Niemiec, Quadral. Quadral seria Platinum, czyli naprawdę wysoka seria. W Europie cena sugerowana to jest dwa tysiące euro za Platinum siedem za sztukę kolumny, czyli macie plus minus osiem tysięcy złotych za sztukę. Obecnie one kosztują, póki jeszcze są, póki się nie skończą, zamiast osiem tysięcy za sztukę, to osiem tysięcy za parę za Platinum siedem. I są to kolumny, które były przez nas wykorzystywane w niektórych droższych instalacjach, gdzie same te kolumny, ich poprzednie wersje kosztowały klientów w Polsce kilkanaście tysięcy złotych, a możecie teraz nową wersję, czyli Platinum siedem, kupić sobie za osiem tysięcy złotych. I to jest naprawdę Wow. Trzecia rzecz, pojawił się projektor ostatnio, e, Epson E H T W siedem tysięcy, czyli macie projektor w obudowie starego i udanego produktu, czyli to był Epson sześć tysięcy sześćset, sześć tysięcy siedemset, sześć tysięcy osiemset, jedna obudowa i w tym momencie w tą obudowę od udanego projektora Full H D z lens shiftem, z całkiem przyzwoitym głośnikiem wsadzono przetwornik, chip, który daje nam cztery K, więc macie projektor cztery K, pięć i pół tysiąca złotych plus minus za niego, o dobrej jasności trzech tysięcy A N S I, o rozdzielczości cztery K w L C D-ku, czyli to naprawdę jasne. Minusem jest to, że jego czerń nie jest aż tak fenomenalna, ale czymś, co zupełnie kładzie wszystkie inne projektory w tym zakresie cenowym, są możliwości optyki. Jest to jedyny projektor w okolicach pięciu tysięcy złotych plus minus, który ma lens shifta. Nie mówimy o tym pseudo lens shifcie dziesięć procent góra-dół, to nic nie daje, tylko porządny lens shift góra-dół, lewo-prawo, plus do tego całkiem niezły zoom, jak pamiętam, wynoszący sześćdziesiąt procent, więc jest to najłatwiejszy do zainstalowania projektor cztery K w okolicach pięciu do sześciu tysięcy złotych. Będzie pasował raczej do większości instalacji, bo nie wiem, czy wiecie, ale projektory cztery K, wszystkie tańsze na układzie D L P, są naprawdę trudne do zainstalowania. Jeżeli macie pytania, zadzwońcie, wam wytłumaczę. Macie fajne wzmacniacze za około cztery tysiące złotych. Kolumny za osiem i projektor plus minus pięć i pół tysiąca. To są produkty, na które chciałem Wam zwrócić uwagę na dzień dzisiejszy. Więcej pytań, możecie chcieć więcej informacji, możecie chcieć dopytać się o szczegóły, bądź możecie myśleć o czymś innym, bądź możecie powiedzieć, że hej, nie mam, tutaj wychodzi nam dwanaście tysięcy na stereo, tylko mam sześć i co byś polecił? No to bym polecił, żebyś zadzwonił albo do mnie napisał. I te produkty Wam akurat rzucam, że to są ciekawsze, to znaczy, że jedyne, które możemy tutaj zaprezentować. Możecie do nas śmiało zadzwonić. Numer. Możecie do nas napisać. Mail. Więcej pytań odpowiem przy kontakcie bezpośrednim. Jak wydacie u nas bardzo dużo pieniędzy, to kupię sobie nowy silnik do Saaba. Obecny znowu się popsuł. sto lat.